Gdzie jedziesz tym?
No, czekaj, musiałem na maila zerknąć. W prawo. A ile Mefiak zapłaciłem za ten monitor? Bo ten chiński to z tego co pamiętam tam 960, tak? 80 jakoś tak. A ten ile? 1200. A no to. Nie, nie, bez tragedii, no. Mówisz, Jarę, że do roboty się trzeba wziąć? Najgorzej, no. Co zrobić? Co zrobić? Będziemy mieli tu... Dawaj, ja bym podjechał od razu. Po to, żeby nas nie zamknęli tu na rogu, bo będzie chujne.
Od góry?
Tak.
Od góry może.
Tak. Piknijmy go, jebnijmy po razie, bo on jest sam, bo tam ci go zostawili.
On chyba już za blisko jest, mi się wydaje.
Nie, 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 on nie jest taki szybki. Raz strzelił jak coś.
Poprawił gąskę. Ja się doładuję najpierw.
Ja go napierdalam.
Strzelił?
Na gąsce już nie ma naprawy chyba.
Kończę go.
Dobra.
O, kurwa. Bez sensu.
No, ja. Elegancko go. Jakby podjechali z nim od razu, to byśmy nie mieli takiego łatwego tu napierdalania.
Nie, nie.
A się zatrzymali, więc cóż, skorzystać trzeba było.
Ja się ładuję dalej.
Spoko.
Arta?
No, jak masz strzał, to ją jebnij od razu.
Ja ładuję tylko.
Ja nie miałem, bo mi ten zasłania cały czas gość.
Strzelił jeden, drugi.
Oh. Nice, ładnie. Dobrze zamiecione tutaj zostało. Śmieci same się wyniosły.
Patrz, my nawet HP nie straciliśmy tak naprawdę. Coś strzela.
Następny arciosz. A co se chłop w ogóle tu podjechał, nie?
Po co patrzeć na mapę?
Uff. LGBT-ek. No nie, och nie, to arciarze. Oh no. To arciarze. E50 na środku, super.
Widzę, widzę.
Super miejsce ogólnie.
Jego dupą. Traku. Ała, i trzy z górki.
Okej.
Ała, drugi z trzy. Z podwójną lufą.
430 też tam stoi cały czas.
Się nawet nie wychylą.
Nie wiem, ja podjadę ich zaraz spotnę.
Ten LGBT jak nas może coś świecić. To chyba nie jest na tyle mądre.
No ja nie wiem, jak on kurwa żyje tam cały czas, to mnie w ogóle zastanawia. Ale okej. Masz. Jest 3-2. Chłop mi chciał z dwulufy walnąć, ale nie trafiło mu się. Cóż.
Nawet mi go nie szkoda.
Ech.
Mocni zawodnicy.
Niezła bitwa taka. Jedź do przodu, zabiję wszystkich na śmierć, nara. 15-5. Można, można. Ojejku. Kurde, jeszcze muszę puchary zamówić. Zapomniałem. Do pucharu imienia Delawoja. Muszę bilety zamówić, zabukować. O, M-kę wbiłem, ok. Zabukować hotel dla laureatów, dla osób, które będą wręczały. Kurde, jest.